Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, dziesiątego sierpnia, czas na minutę z tarotem. A karta na dziś to piękna energia cesarzowej. Oczywiście ta karta bardzo odnosi się do naszej wewnętrznej kobie- kobiecości, tylko że przypominam, że oba pierwiastki, męski i żeński, nosimy w sobie, wszyscy, więc y, y, może też u niektórych z nas pobudzić wrażliwość na to, co, co się dzieje dookoła nas albo co widzimy dookoła. Natomiast jest to też karta harmonii, karta spełnienia. Oczywiście klasycznie karta płodności również, tylko że płodność nie tylko ta fizyczna. Karta cesarzowej przypomina, żeby nie działać tylko i wyłącznie w jednym celu, w jednym kierunku, w jednym punkcie, bo ważne w naszym życiu jest zazwyczaj wszystko, co się dzieje dookoła nas jako całość. I dzięki temu, że zwracamy na to, co się dzieje dookoła, czyli podchodzimy do tego w taki holistyczny sposób, jesteśmy w stanie naprawdę przenosić góry. Warto tutaj też odnieść się do tak zwanej cykliczności życia. Wszystko dzieje się w odpowiednim czasie albo powtarza się w odpowiednim czasie i dlatego warto to wyłapać. Dlatego też jeszcze raz powtarzam, warto podejść do wszystkiego tak całościowo. Ta karta dla mnie to taka pulsująca kobiecość, pulsująca natura, a więc umiłowanie tej natury, a więc koncentrowanie się na tym, co jest w naszym życiu ważne, ale tak pod względem całościowym, nie tylko jednostkowym, jest naprawdę bardzo ważne. Energia cesarzowej to również energia działania, przejmowania inicjatywy, jeżeli potrzebujemy o coś zawalczyć i tu to jest słowo kluczowe, dlatego że cesarzowa naprawdę oprócz tego, że jest łagodna, że jest y, wspierająca i potrafi zatroszczyć się o wszystko, potrafi też zawalczyć o swoje i oczywiście w negatywnym, czy wyzwaniu bardziej niż w negatywnym tego słowa znaczeniu, y, potrafi naprawdę nieźle o to zawalczyć i nie będzie przebierała w środkach. Niemniej jednak warto, tak jak jest w tej karcie napisane, nucić tą pieśń swojego życia właśnie w taki sposób całościowy, który, która zatoczy pełen krąg. My jesteśmy w talii Story Medicine Tarot. Ja zaraz ją tutaj przybliżę, bo to naprawdę piękna karta. Tak wygląda i myślę, że zapominamy często odnosić się do tego piękna, które, które nosimy w sobie i to to piękno, czyli ta troska o całość, przyciąga do nas ludzi, więc działajmy dokładnie w taki sposób. I to nieistotne, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną. Znajdujemy się teraz wszyscy w takim punkcie rozwoju, w takim punkcie, czy w procesie rozwoju wszystkich tych naszych właśnie wewnętrznych, tego pierwiastka kobiecości w naszym życiu, w naszym wnętrzu. I warto o to zadbać, warto jakby o tym pamiętać i wykorzystywać to do tego, żeby, żeby czuć się lepiej tu, gdzie jesteśmy, w tym, co robimy, W sposobie, w jaki troszczymy się o innych, również o siebie, nie zapominajmy, całościowo, czyli również troszczymy się o siebie. Dlatego zadbajmy o to, dlatego że mamy teraz możliwość przy, przy okazji tej karty wyjaśnienia, rozwiązania, przepracowania różnych rzeczy, szczególnie jeżeli są to konflikty, jeżeli są to jakieś nieporozumienia, które warto, e, warto mm, rozwiązać. W odniesieniu również do naszych przodków, między innymi do naszych mam, tak? Dlatego warto, warto się dzisiaj na tym skoncentrować. Oczywiście warto jakby znać odpowiedź na pytanie, na przykład, czy, czy w naszym życiu jest taka piękna, silna, mocna kobieta, z którą warto nie tylko zbliżyć się, ale też uczyć się od niej. To naprawdę bardzo, bardzo pomaga. Niemniej jednak przy okazji tej karty przypominam raz jeszcze, działajmy w sposób harmonijny, ale działajmy też w sposób taki holistyczny, dlatego że ta karta przypomina, żeby działać z poziomu serca, tak? Ale to wcale nie oznacza, bo wszyscy myślą, że jak działamy z, pozi- z poziomu serca, to to jest jakaś słabość. Nie. Możemy, dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę zwojować wiele, zawalczyć o wiele i tak jak już wspomniałam wcześniej, przenosić góry. Dlatego działajmy, wykorzystujmy cykliczność, podchodźmy do spraw tak holistycznie i przejmujmy inicjatywę. Czasami rzeczywiście wyjście, z, nie czekajmy, aż coś się stanie, wyjście z inicjatywą będzie tutaj naprawdę świetnym ruchem i dzięki temu będziemy mogli działać właśnie dokładnie w taki sposób, jak my czujemy i, i niewymuszony, i nie będzie to udawanie niczego. Dlatego warto to wykorzystywać i działać z taką ufnością do samego czy do samej siebie. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!